W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak doszło do porwania siostrzenicy naszego bohatera przez dyrektora szkoły. Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do słuchania. Opublikowane przez It's a Burner S N. Nigdy nie myślałem, że tego doświadczę. Jestem pracowity, niezawodny i pełen szacunku. Nie wiem, jak mógłbym stracić taką pracę, zwłaszcza że dopiero co ją dostałem. Pracuję do późna i wieczorami przez ostatnie kilka tygodni zatrzymywałem się w Walmarcie, żeby kupić coś na obiad. Zwykle kończę pracę około północy i zatrzymuję się wtedy po drodze do domu. Za każdym razem, gdy jestem w Walmarcie, prawie nikogo tam nie ma, z wyjątkiem nocnej załogi. Wykładają oni wtedy towar na półki w sklepie i robią inne rzeczy. Z tego, co zauważyłem, nie noszą wtedy ubrań sklepowych. Wiele z nich ma na sobie bluzy lub kurtki w różnych kolorach. Piszę to, aby dodać trochę kontekstu. Poszedłem tam zeszłej nocy i miałem na sobie bluzę z kapturem. Zaczynam chodzić po alejkach, próbując wymyślić, co chcę na obiad. Myślę o makaronie i mijam kilku facetów, którzy układają towar na półki. Nagle słyszę krzyki tego faceta. Ten głos staje się głośniejszy. Hej, hej, słuchasz? Odwracam się, żeby zobaczyć, co się dzieje, a ten facet podchodzi do mnie. Znowu się spóźniłeś? Nie myśl, że nie zauważyłem, jak wchodzisz przez drzwi po dwunastej. Zaczynam się śmiać, myśląc, że ten facet żartuje. Zanim zdążę cokolwiek powiedzieć, skacze na mnie. Myślisz, że to zabawne? Twoja praca nie jest dla ciebie ważna? Chcę, żebyś poszedł ze mną do biura. Jestem całkowicie zdezorientowany i zaczynam się rozglądać, jakbym był w ukrytych kamerach. Zaczyna odchodzić, a ja odwracam się i wracam do zakupów. Wraca minutę później i zaczyna znowu wrzeszczeć. Chcesz zostać zwolniony? Bo jeśli teraz nie pójdziesz ze mną, wyrzucę cię. Zaczynam się śmiać jeszcze mocniej, a potem pytam go, jak mam na imię? Posyła mi to zdziwione spojrzenie, więc zapytałem go ponownie. Jak mam na imię? Czy w ogóle wiesz, kim jestem? Patrzy na innych facetów w alejce, którzy w tym momencie przestali układać towar, żeby obserwować rozwój wydarzeń. Następnie spogląda na mnie, próbując wymyślić, co dokładnie powiedzieć, zanim jego głowa eksploduje. Powodzenia w wypełnianiu dokumentów, żeby mnie zwolnić, skoro nawet nie znasz mojego imienia. Nadal się śmieję z tej całej głupiej farsy. Zbieram składniki na spaghetti, próbując dać temu facetowi wskazówkę. Odchodzi, a ja patrzę na innych facetów w alejce. Jestem pewien, że w końcu się domyśli, że nie pracuję tutaj. Zaczynają się śmiać, a ja komentuję. Nie mogę uwierzyć, że straciłem pracę, o której właśnie dowiedziałem się tej samej nocy. Opublikowane przez Deleted. Stało się to wczoraj, byłem w Canadian Tire. Dla wszystkich, którzy nie są Kanadyjczykami, jest to mieszanka Walmartu, sklepu z artykułami budowlanymi, elektroniką i sklepu samochodowego. Miałem na sobie dżinsy i starą czerwoną koszulę polo. Pracownicy noszą czarne spodnie i czerwoną koszulę polo z logo trójkąta i liścia klonu na piersi.
Kupowałem wycieraczki do mojego samochodu, bo moje już nie wycierają deszczu z szyby. To fascynująca historia. Mają tam ekran dotykowy, w którym wybierasz, jakie masz auto i informują cię o konkretnych rozmiarach potrzebnych dla każdej wycieraczki i marki. Bawiłem się ekranem, przeglądałem różne rozmiary i marki wycieraczek i czytałem recenzje każdego z nich. W nawiasie. Sprawdzam wszystko, zanim to kupię, co zawsze doprowadza moją żonę do szaleństwa. Słyszę, że ktoś za mną mówi przepraszam. Myślę, że chcę użyć ekranu, aby dowiedzieć się, jaką wycieraczkę kupić, więc przechodzę do sekcji, która zawiera interesującą mnie markę wycieraczek i zaczynam szukać potrzebnego mi rozmiaru. Moje założenie było błędne. Poszła za mną do miejsca, w którym teraz przeglądałem bardzo źle zaopatrzone stoisko z wycieraczkami. Od teraz będę ja, a ona będzie wredną babą, którą skrócę do W B. Wredna baba. Dlaczego odszedłeś ode mnie? To bardzo niegrzeczne. Nie wiedziałem nawet, że w tym momencie do mnie mówi, więc patrzyłem na wycieraczki. Wredna baba. To niewiarygodne! Mówię do ciebie. W końcu zakliknęło, że jestem tym, z którym ona rozmawia, więc głupio odwracam się twarzą do niej, ściskając dwudziestoośmiocalową wycieraczkę. Jak małe dziecko trzymającą kredkę. Ja. Mówisz do mnie? Wredna baba. Tak, do ciebie. Muszę wiedzieć, jaki rozmiar wycieraczki kupić do mojego Mercedesa. Ja. Do tego służy ekran, powiedziałem, wskazując na ekran z wycieraczką w dłoni i wracając do poszukiwania drugiej brakującej, lecz nieuchwytnej dwudziestoośmiocalowej wycieraczki. Wredna baba. Jesteś okropny w swojej pracy. To nie jest właściwa obsługa klienta, powiedziała napuszona. Ja. Hmm, nie pracuję tutaj. Wrócę do tego, co robiłem teraz. Wredna baba. Chcę teraz porozmawiać z twoim przełożonym. To nie jest sposób, w jaki powinno się traktować klientów. Ignorowanie mnie i odmawianie mi pomocy to haniebne. W tym momencie jakby odsuwa się, ale tylko kilka stoisk dalej. A półki w dziale motoryzacyjnym nie są pełnowymiarowe, są na wysokości klatki piersiowej, więc możesz widzieć cały dział. Po prostu pokonuje kilka okrążeń alejkami wokół mnie, wszędzie rozgląda się za kierownikiem, ale myślę, że nie odchodziła daleko, aby nie tracić mnie z oczu. Ja. Nadal nie pracuję tutaj. Trudno będzie więc ci znaleźć tego menadżera, a ty mnie nie słuchasz. Okej. Mówię do niej i kończę, ponieważ najwyraźniej nie obchodzi jej to w ogóle. Wracam do wycieraczek. Kiedy ona dalej rozgląda się w poszukiwaniu kierownika, ja znajduję wycieraczkę i ruszam w stronę kas. Ściga mnie i staje przede mną, próbując powstrzymać moją ucieczkę, zanim znajdzie menadżera. Wredna baba. Nie, nie możesz odejść, dopóki nie porozmawiam o tobie z twoim przełożonym. Mam dość tego błazna. Wyciągam telefon i dzwonię do menadżera. Jestem samozatrudniony, więc dzwonię do jedynej osoby w moim życiu, którą można by nazwać moim menadżerem. Żona. Odtąd nazywana boss. Ja. Zadzwonię do kierowniczki specjalnie dla ciebie, nie znajdziesz jej tutaj.
Włączam głośnik, żeby szalona pani mogła to usłyszeć. Gdy dzwoni telefon, uśmiecha się do mnie z wyższością, jakby miał odgryźć sobie tyłek. Ja. Hej, jak leci podróż? W nawiasie. Jest w podróży służbowej. Boss. Świetnie, mam świetne spotkanie z L trzy, w nawiasie, ludźmi na poziomie wiceprezesa. Co słychać? Ja. Kupuję wycieraczki. Boss. Jesteś tak podekscytowany nimi, że musiałeś do mnie zadzwonić w środku dnia? Wredna baba staje się naprawdę sfrustrowana w tym momencie. Najwyraźniej chce jak najszybciej porozmawiać z moim menadżerem, aby mnie zwolnić. Ja. Nie, stoję obok kobiety w Canadian Tire, która chce porozmawiać z moim menadżerem. Wydaje mi się, że jesteś najbliżej tego. Chcesz z nią porozmawiać? Boss. Co do cholery, jestem na głośno mówiącym? Ja. O tak, szalona dama cię słyszy. Jak inaczej ma rozmawiać z moim menadżerem? Pozdrów szaloną damę ode mnie. Wredna baba wreszcie zaczyna zdawać sobie sprawę, że nie mam loga sklepu na mojej koszuli i może nie jestem pracownikiem. Boss. Jesteś takim dupkiem. Przepraszam panią, mój mąż jest idiotą, ale on tam nie pracuje. W tym momencie zaczynam się śmiać. Ja. To spoko, skarbie, ona wydaje się trochę wolna czy coś. Prawdopodobnie nie zdaje sobie sprawy, że się z niej śmieję. Mówię przez śmiech, podczas gdy wredna baba wydaje jakiś przerażony dźwięk z tylnej części gardła i odchodzi. Udało mi się kupić wycieraczki i wyjść ze sklepu bez dalszych incydentów. Moja żona myśli, że byłem podły dla tej kobiety. Odpowiedziałem jej, że walczyłem z głupotą. Za długie nie czytałem. Szalona pani zażądała rozmowy z moim menadżerem, więc zadzwoniłem do jedynej osoby w moim życiu, którą można nazwać moim menadżerem. Mojej żony. Opublikowane przez H I K C T L. Najpierw małe wyjaśnienie. Tutaj w Niemczech mamy Bundesländer. Trochę jak Stany w U S A, ale o wiele mniej niezależne. Ponieważ system szkolny zależy od widzimisię w tych województwach, często rozpoczynali letnie wakacje o różnych porach. W nawiasie. Największym tego powodem byłby chaos w systemie autostrad, jeśli każdy chciałby pojechać na wakacje tego samego dnia. Nie jest to również nowa historia, ale wydarzyło się to kilka lat temu. Moja siostrzenica pochodzi z Bawarii, a ja z Badenii-Württemberger. Jej letnie wakacje rozpoczęły się o cały tydzień wcześniej niż nasze i przyjechała w odwiedziny z moją siostrą i rodzeństwem. Był poranek i postanowiliśmy wyprowadzić psa na spacer i udać się do piekarni po drugiej stronie ulicy dużego kompleksu szkolnego. Wszedłem, ona została na zewnątrz z psem. Wróciłem i już jej nie było. Przedstawmy naszych bohaterów. W D, wkurzony dyrektor. Ja to ja. S, siostrzenica. Postanowiłem zadzwonić do niej na telefon komórkowy i tak wyglądała nasza rozmowa.
Siostrzenica. Dzięki Bogu dzwonisz. Wkurzony dyrektor krzycząc w tle. Jak śmiesz odbierać telefon, kiedy z tobą rozmawiam? Masz dość kłopotów za opuszczanie zajęć. Jak się później dowiedziałem, wyrwał jej telefon z ręki i musiał się rozłączyć. Zdałem sobie sprawę, co musiało się stać i poszedłem do szkoły, aby wyjaśnić to nieporozumienie i udałem się od razu do biura dyrektora, mając nadzieję, że albo tam będzie, albo wkrótce zostanie przyprowadzona przez nauczyciela. Będąc przed biurem, już słyszałem, jak na nią krzyczał. Wkurzony dyrektor. Przestań podawać mi fałszywe imię i przestań kłamać. Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie poznam prawdy i obiecuję ci, że zostanie to wspomniane w twoim świadectwie szkolnym. W nawiasie. Mamy tutaj oceny z ogólnego zachowania, a nauczyciele mogą napisać tam również komentarz. Jest to coś, na czym zależy pracodawcom, jeśli szukasz na przykład praktyki. Nie zwracałem sobie głowy pukaniem i wszedłem od razu. Wkurzony dyrektor. Kim jesteś i jak śmiesz wchodzić tutaj bez pukania? Ja. Jestem wujkiem tej dziewczyny. Co ty do cholery sobie wyobrażasz? Ona nie chodzi do twojej szkoły. Wkurzony dyrektor. A, myślę, że to z tobą rozmawiała przez telefon. Niezła próba, ale nie pomożesz jej wymigać się teraz odpowiedzialności. Dojdę do sedna tego i oddam ją tylko jej rodzicom. A teraz wyjdź z mojego biura albo zadzwonię na policję i aresztują cię za wtargnięcie do szkoły. W nawiasie. Szkoła to miejsce chronione, więc masz tu więcej kłopotów niż zwykle za wtargnięcie bez pozwolenia. Ja. Zostanę tutaj, by chronić moją siostrzenicę przed twoim szalonym tyłkiem. A wezwanie gliniarzy brzmi jak naprawdę dobry pomysł. W końcu porwałeś moją siostrzenicę. Zadzwoniłem więc i po prostu powiedziałem policji, że moja siostrzenica została porwana i żeby jak najszybciej przyszli do biura dyrektora w tej szkole. Wkurzony dyrektor. Czy naprawdę oczekujesz, że uwierzę w twoją fałszywą rozmowę telefoniczną? Ona, dopóki nie ma tu jeszcze policji, znowu zaczął krzyczeć na moją siostrzenicę, która była już we łzach. Ja. Przestań, kuźwa, krzyczeć na moją siostrzenicę. Nie będziesz się w ogóle do niej zwracał, dopóki nie będzie tu policji, albo inaczej ja cię zamknę. Wkurzony dyrektor. To jest to. Dzwonię teraz na policję, aby cię aresztowali i wreszcie poznam jej prawdziwe nazwisko. Więc zadzwonił na policję tylko po to, żeby się dowiedzieć, że faktycznie ja zadzwoniłem na policję wcześniej. Nagle nie był już taki pewny siebie i można było powiedzieć, że trybki w jego głowie zaczynają się obracać. Około pięciu minut później w końcu przyjechała policja i zostaliśmy rozdzieleni. Oto z grubsza to, co moja siostrzenica powiedziała glinom. Czekała przed piekarnią, gdy wkurzony dyrektor przyszedł do niej jak z piekła rodem. Krzyczał na nią, że naprawdę ma dość ludzi opuszczających szkołę w tygodniu przez rozpoczęcie wakacji i zrobi z niej przykład. Zanim zdążyła coś powiedzieć, złapał ją bardzo mocno za ramię, w nawiasie, wystarczająco mocno, że dostała paskudnego siniaka przez ponad tydzień I właśnie to wepchnęło go w poważne kłopoty. Policjanci zabrali jej dane i potwierdzili, że pochodzi z Bawarii. Następnie zapytali nas, czy chcemy wnieść oskarżenie, a ja tylko powiedziałem, że oczywiście tak. Wkurzony dyrektor usłyszał, jak policja stawia mu zarzuty i nagle zdał sobie sprawę, że jest w naprawdę głębokim gównie, więc podszedł do mnie. Wkurzony dyrektor. Hej, to tylko nieporozumienie. Musisz to zrozumieć, że muszę być surowy wobec ludzi opuszczających szkołę. Ja. Jeśli przez bycie surowym masz na myśli napaść na dwunastolatkę, że aż ma od ciebie odcisk dłoni na ramieniu, który spowoduje ogromną bruzdę, oraz uprowadzając ją spod mojej opieki i bezprawnie uwięziłeś ją w twoim biurze, krzycząc na nią i strasząc ją, to nie, nie muszę tego zrozumieć. Wkurzony dyrektor, proszę, całkowicie przesadzasz z tym. Mogę zostać zawieszony bez wynagrodzenia, a nawet mogę stracić pracę. Ja. Dobrze ci tak. Każdy, kto tak traktuje przestraszoną dwunastoletnią dziewczynkę, nie powinien już nigdy więcej pracować z dziećmi. W końcu naprawdę stracił pracę i bardzo się cieszę, że to zrobiłem. W trakcie śledztwa okazało się, że był żałosną wymówką nauczyciela. Lekceważył dzieci, zawsze stawał po stronie nauczycieli, bez względu na to, jak bardzo mylili się, a nawet kilkakrotnie bił dzieci. Poszedł do sądu za napaść i usiłowanie uprowadzenia plus bezprawne uwięzienie, a także kilka innych obrażeń ciała na uczniach. Stracił pracę i emeryturę, dostał dwa lata w zawieszeniu i pięćset godzin prac społecznych, z zastrzeżeniem, że nie może to być nic, co dotyczy dzieci. Zabroniono mu także kiedykolwiek pracować z dziećmi.